Antony to najlepszy przykład nietrafionego i zupełnie przepłaconego transferu Manchesteru United, ale teraz wydaje się, że era właśnie takich zmartwień kibiców Manchesteru dobiegła końca, bowiem na Old Trafford trafia prawdziwy profesjonalista. Kim jest Dan Ashworth? Dlaczego jest on aż tak istotny? Czy będzie decydować o przyszłości Erika ten Haga oraz w ogóle jaką będzie pełnić rolę? O tym sobie dzisiaj pogadamy. Aby dobrze zrozumieć, o kim mówimy, warto spojrzeć w C V Dana Ashwortha, a tak się składa, że jest na co popatrzeć, bo mówimy o człowieku, który po pierwsze wylewał fundamenty pod sukces Brighton czy West Bromu, był także częścią Angielskiej Federacji Piłkarskiej i doprowadził ją bądź co bądź do półfinału Mistrzostw Świata w Rosji w dwa tysiące osiemnastym roku, a aktualnie jest dyrektorem sportowym w Newcastle United. Krótko mówiąc, gdzie Dan Ashworth nie był, tam zostawiał po sobie sukces. Można nawet pokusić się o dość daleko idące porównanie, że Ashworth jest troszkę jak Kazimierz Wielki, to znaczy często zastaje coś drewniane, a zostawia murowane. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że patrząc w C V Ashwortha, ale już pod kątem sukcesów, no właśnie, zwróćcie uwagę, awans z West Bromem do Premier League, także dzięki inteligentnym transferom dokonanym właśnie przez Ashwortha, a następnie stabilizacja klubu w górnej połowie tabeli Premier League. Poza tym najwyższa pozycja Brighton w ich historii w Premier League znowu po bardzo, ale to bardzo trafnych transferach oraz awans z Newcastle do Ligi Mistrzów po raz pierwszy od dwudziestu lat. A teraz to, co jest najważniejsze, to jest fakt, że Dan Ashworth faktycznie ma trafić na Old Trafford. To, co jest dość imponujące, zwłaszcza gdy mówimy o tym ruchu, to jest siła medialna właśnie gigantów z Manchesteru. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że tak naprawdę Dan Ashworth aktualnie jest pracownikiem klubu takiego jak Newcastle United i teoretycznie nie musiałby zmieniać pracy. Natomiast to, co jest istotne, to jest fakt, że po pierwsze z właśnie kimś takim jak Dan Ashworth zna się Sir Dave Brailsford, to znaczy pracownik Manchesteru United oraz bliski znajomy, czy nawet współpracownik Sir Jima Ratcliffe'a, nowego udziałowca Manchesteru United. Natomiast także to, co jest kluczowe, to jest fakt, że sam Dan Ashworth miał już poinformować Newcastle o tym, że chciałby trafić właśnie na Old Trafford. Rzecz jasna to oznacza, że jeśli trafi Dan Ashworth do Manchesteru United, no to będzie trzeba zapłacić za niego określoną kwotę, będzie trzeba spełnić oczekiwania Newcastle, no bo trzeba będzie zwyczajnie zapłacić choćby za kontrakt i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jak jest w przypadku piłkarzy, ale tutaj mówimy o kimś, kto zdecydowanie zmienia całe postrzeganie Manchesteru United, całą percepcję wokół tego klubu, no bo właśnie będzie dyrektorem sportowym, czyli tak naprawdę najważniejszą postacią w całym klubie. Bo oczywiście możemy mówić o właścicielach, możemy mówić o C E O, czyli także postaci, która jest aktualnie nowa na Old Trafford, bo Omar Berrada, czyli były pracownik Manchesteru City, trafił mniej więcej pod koniec stycznia właśnie do Manchesteru United poprzez wykradzenie go lokalnym rywalom. Natomiast to, co jest najważniejsze, to jest fakt, że faktycznie dyrektor sportowy naprawdę decyduje o bardzo sporej liczbie rzeczy. Między innymi zwróćcie uwagę na to, jak wypowiadał się Ashworth o swojej roli, kiedy jeszcze był w Brighton. Celem dyrektora technicznego, czyli tak naprawdę tej, tej samej osoby co dyrektor sportowy, moim zdaniem jest dbanie o długofalowy stan klubu. Nie chodzi o osiągnięcie szybkiego celu, czyli na przykład wyniku z Liverpoolem. Celem jest pewność, że klub jest w dobrej pozycji, którą wspierają odpowiednie sekcje, pomagające zespołom męskim i kobiecym, ale także długofalowej wizji w klubie. W innym wywiadzie, tym razem dla The Athletic, Dan Ashworth mówił następująco: zawsze rysuję siebie jako środek koła, a na zewnątrz mnie jest każda sekcja klubu. Moim zadaniem jest, aby wszystko się kręciło i było połączone. Więc tak naprawdę właśnie to porównanie samego siebie, albo bardziej roli dyrektora sportowego do kluczowego trybika w systemie jest czymś, co faktycznie dobrze obrazuje to, jaką rolę będzie pełnić w Manchesterze United Dan Ashworth. Natomiast gdy już mówimy o postaci Dana Ashwortha, warto dodać kilka dość ważnych faktów. Po pierwsze, to jest absolutny gigant na rynku dyrektorów sportowych w Premier League. Pewnie z całej ligi byłby w trójce najlepszych, natomiast gdy mówimy o samych Anglikach tutaj, to jest po prostu najlepszy dyrektor sportowy, jakiego ostatnio można wyobrazić sobie na tym rynku. Natomiast patrząc na ogólnie cały jego styl pracy, to co zwłaszcza wyróżnia Dana Ashwortha, to jest przede wszystkim jego wizja, jego D N A, które wprowadza do każdego miejsca pracy i o tym za chwilkę opowiem w kontekście reprezentacji Anglii, ale także jego umiejętność negocjacji. Wiadomo, że dyrektor sportowy i ogólnie pion sportowy działa kolektywnie. To nie jest tak, że dyrektor sportowy skautuje piłkarzy. On bardziej dostaje raporty, analizy i tak dalej. Natomiast patrząc na to, jakich piłkarzy właśnie złowił Dan Ashworth dla Brighton czy dla Newcastle, naprawdę wygląda to imponująco. Bo widząc nazwiska takie jak Caicedo, Cucurella, także choćby Alexis Mac Allister, a pamiętajmy o tym, że często właśnie rywalizując o takich piłkarzy Brighton musiało stawać się w szranki z dużo, dużo większymi rywalami. Jak najbardziej to robi wrażenie, choćby Alexis Mac Allister mówił o tym, że właśnie ta perswazja ze strony przedstawicieli Brighton była na bardzo wysokim poziomie. Z kolei gdy mówimy o Newcastle, tutaj także mając do dyspozycji większe fundusze, Ashworth był w stanie choćby wyciągnąć Isaka, zakontraktować Anthony'ego Gordona, czy na przykład Svena Botmana, który moim zdaniem jest bardzo niedocenianym transferem, natomiast naprawdę warto sobie na niego zwracać uwagę. Wiadomo, że można przyczepić się choćby do przejścia Sandro Tonalego, natomiast tutaj wiemy to po fakcie. Wtedy wszystko było w porządku. Ponadto warto wspomnieć prawdopodobnie o największej wartości, którą wnosi do Manchesteru United Dan Ashworth. To znaczy jest to człowiek, który Wylał fundamenty pod angielskie sukcesy na arenie międzynarodowej. Co mam na myśli? Mam na myśli tak zwane angielskie D N A, które oczywiście jest zawarte w takim podręczniku, który właśnie napisał Dan Ashworth. Między innymi każdy trener, który pragnie aktualnie przejść kursy trenerskie w Anglii, w angielskiej F A, będzie musiał odpowiedzieć na pytania, kim jesteśmy, jak gramy, idealny przyszły piłkarz, jak trenujemy, no oraz jak wspieramy zawodników. A to, co jest kluczowe, to jest także fakt, że to wszystko tak naprawdę wypisał w punktach, w wizji tego, jak ma wyglądać taka idealna reprezentacja Anglii, zarówno na poziomie młodzieżowym, jak i na poziomie już seniorskim Dan Ashworth, i można zakładać, że coś podobnego będzie zrobione w przypadku Manchesteru United. I jeśli ktoś sobie pomyśli, że to jest taki dość mocno populistyczny tekst, że właśnie jest jakaś wizja, że trzeba się jej trzymać, że to jest bardziej korporacja, a nie futbol, być może tak, ale aktualnie tak to wygląda i właśnie dlatego zarządzanie klubem piłkarskim takim jak Manchester United coraz częściej przypomina biznes. A tak się składa, że właśnie Dan Ashworth z biznesem ma wiele wspólnego, bowiem to jest człowiek, który bardzo często łączył po pierwsze wiedzę piłkarską, po drugie z wiedzą właśnie stricte biznesową, ale to, co jest fundamentalne, to jest właśnie fakt, że zwróćcie uwagę, jak często w ostatnich kilku latach mówiliśmy o tym, że tak naprawdę United skacze od sasa do lasa, że nie ma tam jakiegoś takiego trwałego modelu, gdy mówimy o ściąganiu piłkarzy pod wizję klubu, a niekoniecznie pod, powiedzmy, danego trenera. Tak to wyglądało, że Mourinho miał swoich piłkarzy, Ten Hag teraz ma swoich piłkarzy, w międzyczasie jeszcze było mnóstwo innych trenerów, był Rangnick, był także Ole Gunnar Solskjaer i tak dalej, i tak dalej. Nikomu chyba nie trzeba o tym przypominać, natomiast z Danem Ashworthem oraz z innymi osobami, które trafiają aktualnie na Old Trafford, można zakładać, że ta wizja będzie właśnie nieco bardziej długofalowa. Ponadto ktoś będzie musiał przecież wspierać właśnie Dana Ashwortha w transferach, no i właśnie po to na Old Trafford trafia ktoś taki jak Jason Wilcox, a raczej tutaj sprawa podobnie jak w kontekście właśnie Ashwortha jest rozwojowa. Aktualnie Wilcox pracuje w Southampton i tutaj znowu to jest naprawdę bardzo wykwalifikowany gość, albowiem wcześniej współpracował on z Manchesterem City, gdzie był on dyrektorem akademii i między innymi dołożył on swoje pięć groszy, gdy mówimy o rozwoju takich zawodników jak Phil Foden, Jadon Sancho, Cole Palmer, Romeo Lavia, Brahim Diaz, Rico Lewis i można tak wymieniać i wymieniać. Więc to, co jest bardzo widoczne, to jest fakt, że Manchester United naprawdę dba o to, aby cały poziom organizacji, aby każda możliwa posada była wprowadzona na wyższy poziom. Ładnie się mówi w korporacjach, że optymalizuje się jakieś procesy albo następuje profesjonalizacja. No ale właśnie, jeśli chcemy pozostać w takiej nomenklaturze, to jak najbardziej można to samo powiedzieć o Manchesterze United. I to, co zwłaszcza warto pochwalić, to na pewno jest kwestia między innymi zatrudniania właśnie wielu innych osób, które mają tak zwane know-how, bowiem jedna osoba nie za bardzo coś zmienia i o tym doskonale wie każdy, nawet Pep Guardiola, który zapytany właśnie o odejście Omara Berrady z Manchesteru City pod koniec stycznia wypowiadał się w sposób następujący.
So at the end, it's not simple like that, you know that? Otherwise, with the power United, we had done before. So maybe United thinks with this person, everything is going to change. Congratulations.
Ale to właśnie skala działań Manchesteru United w ostatnich kilku tygodniach naprawdę może robić wrażenie, bowiem tutaj słyszymy o jednym pracowniku Newcastle, który ma przenieść się właśnie na Old Trafford. Tutaj kogoś z Manchesteru City bierze Sir Jim Ratcliffe, który wiadomo, że chce wciągnąć United na jak najwyższy poziom. Odnośnie samego Dana Ashwortha, to jest naprawdę kluczowa sprawa, która także nie wydaje się, że będzie musiała zostać rozwiązana już w przeciągu najbliższych kilku tygodni, czy może nawet miesięcy, ale raczej szybciej niż później, głównie ze względu na to, że Erik ten Hag ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A nie zapominajmy, że normą jest fakt, że jeśli już podpisujemy kontrakt faktycznie na trzy lata, no to najczęściej właśnie po powiedzmy półtora sezonu, czy może nieco więcej, zwyczajnie podejmuje się decyzję, co dalej, ale żeby taką decyzję aktualnie podjąć, potrzebna jest wizja klubu, a wizję klubu może oczywiście ustalić dyrektor sportowy. Dlatego też spodziewałbym się tego, że Dan Ashworth, jako że on jest chętny na przenosiny na Old Trafford, przeniesie się pewnie mniej więcej do marca, być może do kwietnia, zwłaszcza że Newcastle także, jeśli faktycznie ma się, powiedzmy, nie chcę mówić go pozbyć, no ale ma pozwolić zwyczajnie na odejście do Manchesteru United, a raczej tak się stanie, bo z niewolnika nie ma pracownika, no to także będzie chciał to zrobić przed trzydziestego czerwca, aby zainkasować za Dana Ashwortha jakieś pieniądze, które z kolei pomogą Srokom walczyć z finansowym fair play. Zatem, jak widzicie, w całym Manchesterze United naprawdę idzie to wszystko w całkiem niezłym kierunku. Oczywiście, jak to wszystko się skończy, czy Dan Ashworth trafi na Old Trafford, czy zostanie tam Erik ten Hag, jaka będzie wizja klubu, czy to wszystko w ogóle wyjdzie, zobaczymy, ale naprawdę ogólnie cały Manchester United pod wodzą Sir Jima Ratcliffe'a wygląda coraz to, coraz to lepiej i można być optymistą, gdy mówimy o kibicach Manchesteru United. Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać w kolejnych kilku tygodniach, no bo tutaj wciąż będą grali ci sami piłkarze. Czy uda się dogonić Aston Villa? Na ten moment strata do The Villans to tylko pięć punktów, więc kto wie, być może tak, no ale tak czy siak, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Dajcie znać, co Wy sądzicie o United. Siemano!